Na mecz, na, na starcie dostanie każda drużyna jeszcze mapę z naniesionymi dwudziestoma punktami w terenie. Te punkty, w tych punktach będą takie lampiony tutaj z perforatorami. Każda drużyna dostała kartę, na której są naniesione numery od numeru pięćdziesiąt do siedemdziesiąt. I tym perforatorem, jak znajdziecie ten punkt, tym perforatorem trzeba przedziurkować dokładnie, tylko nie pomylić kratek, żeby nie było pod innym numerem, bo będzie niezaliczony ten punkt.